Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Noc spędziłem w takim to miejscu w Jastarni. Znacie te miejsce. Pogoda paskudna, więc idę zobaczyć, co tam, jak tam jest nad zatoką. Widzimy się tam na miejscu. Smutna pora roku. Wody bardzo dużo przybyło. Tam jest mulu. Czy aż dotąd woda wyszła? Niemożliwe, kurczę. Tu ta krówka stała. <laughs> Flauta. Można by pochodzić tu w woderkach. Okej, widzimy się później. Tam gdzieś widać niebieskie niebo, może się rozjaśni. Chociaż tutaj to raczej nie. O, śmietniki są. Nie, myślałem, że zabierają je na zimę. Czas na kawusie. W komentarzach pewna osoba się pytała, jak ja to robię kawę, gdzie tę wodę leję, czy coś takiego. Tu wodę leję do tego. Potem wkładam tą te sitko na kawę i tu wsypuję tą kawę. Woda podgrzewana na samym dole, ciśnienie wytwarzane, przepompowuję parę czy wodę przez te sito i tę kawę i wlewa się do tego czegoś. Proste? Proste. No. Nie jest skomplikowane. Jeśli ja to pojąłem, to spoko. Reszta tym bardziej. No. Jak się zaparzy, to się włączy oczywiście. No i jak się zaparzy, to już wiadomo, że ta woda przyszła do tego zbiorniczka. I lejemy.
Wiadomo, mleczko też. Dalej już chyba nie muszę mówić, co tam. No mieszamy w prawo. Przede wszystkim w prawo. Bo w lewo to się zepsuje kawa. No. I wiadomo. Smacznego. Przestało padać. Woderki mam. Idę pochodzę, bo ta pogoda, po prostu wykorzystam okienko pogodowe. Dawno tu nie byłem w sumie. Może coś się wyczaska. Jak coś znajdę, to się włączę. Mam sygnałek. Oby mi tylko te sito nie pękło. <laughs> dwanaście. Powinno być pięćdziesiąt albo złotówka. O! O! Chyba wykopane. Nie wiem, czy będzie widać. O, tak chyba będzie lepiej. O, coś grucha. Patrz, dwie monety. Jedna to jest pięć groszy i złotówka. <laughs> Kurde. Pierwszy strzał i dwie monety. Coś tu ktoś porzucił. Ach, wykopane. A tym razem dwadzieścia groszy, coś mi się tak wydaje. dziewiętnaście, osiemnaście. O, jest! Jest cztery lub pięć złotych. <laughs> Jest coś tu jeszcze? Nie ma. Lecimy. Coś kopnąłem. Ale co to nie wiem. Nic nie kopnąłem. Jak to? Ha. Co to było? Nic. Pomyłka. <laughs> Poprzednio myślałem, że tam nic nie ma, ale z boku blacha leżała. To wziąłem ją. O, tu coś mi biło. Chyba na dwójkę. Tak powinno być. dziewiętnaście, dwadzieścia. Zobaczymy.
Jest. Co to jest? Jest tu? Nie. Dwójeczka. No. Dobrze jest. Lecimy. piętnaście, szesnaście. To by... piętnaście to by piątka lub ta, ta jedynka, czy co tam. Ale pamiętam ostatnie złoto jak znalazłem, to szesnaście biło. Zaraz zobaczymy, czy wykopane? Chyba. Chyba tak. Albo kapsel. O, nic nie grucha. No, kapsel. Ani złota, ani piątki. siedemnaście, osiemnaście. O, już widzę, że szajse. Co to jest? Już tyle tego wykopałem, że normalnie szok. Lecimy dalej. Takie coś kombinowane. To też jest od tych yy, desek, czy tam palet. Lecimy dalej. No. Ładnie, ładnie biło. O, wykopane. Pane. Chyba z pięćdziesiąt groszy albo złotówka. Ja. Kap. Nie, jest złotówka. Ale i kapsel jest. <laughs> Jest złotóweczka. Brudzą się. Lecimy. Coś wykopałem, ale... Ech, chyba jeden grosik.
Ojejku. To nawet nie grosik, to jest z spodni. <laughs> Kończę już powoli. Zaraz chodzę. Takie coś, taka mała pierdółka, tyle się naszukałem. Nie wiem, czy dobrze widać, ale to jest aluminium. Także szajse. Koniec. Spadam stąd. Nie zmarzłem, ale ciepło też nie było. Koniec. Wracam do auta. Mam tam małą awarię z prysznicem. Muszę to zrobić, ale tam jest ciemno i nie będę tego filmował, bo jak to w łazience takiej małej. Widzimy się później. No i mam prysznic. Tylko pompkę jeszcze zmienię na mocniejszą i będzie ok. O. Opuszczam to miejsce. Jadę na inny parking i tam
Za dwieście metrów skręć w prawo.
zrobię se pranko. Teraz jadę i grzeję wodę. Zobaczymy, czy w ciągu dwudziestu minut się ładnie nagrzeje. Mam regulację, tam mam osiemset watów grzałka. Mogę regulować ją moc. Także i zazwyczaj to robię, yy, włączam ją jak... No, kamera mi się wyłączyła. Jak jadę, to mam więcej ładowania niż ta grzałka bierze. Także jest poranek pochmurny, ale jeszcze nie pada. Wstałem, jest po siódmej zdaje się. Idę od razu. Pochodzę tutaj. Nie ma plaży, bo do, dużo wody jest. Może coś w wodzie się wyhaczy. Jak coś znajdę, to się włączę. Jestem na plaży. Mam złotóweczkę. O, jednak trochę tu plaży jest. Lecimy. Hehe. Jeszcze trochę mam do przejścia. Powinno być dwa złote. A, takie dwa złote. Hehe. Wieje, zimno. Jakiś pierścionek. Oczka już nie ma. Ale jest. No. Chyba srebrny.
Ciekawe, co tu będzie. O, coś jeszcze tam jest. O, coś grucha, grucha. Jest monetka. Jest monetka. Co to jest? Dwa ziko. Ja. Dwa ziko. Ale zimno. Lecimy. Koniec. Zmarzłem jak cholera. <laughs> Spadam stąd. Idę na plażę nad morze. Opuszczam ten parking. <clears throat> Jadę na parking yy, na molo. Tam pochodzę sobie po plaży. O, tam jest plaża dosyć duża. Ale najpierw robię zakupy. No. Piękna, złota polska jesień. Ten wyjazd tutaj to tak wytrzącha, wszystko poukłada w tym aucie, że ojej. Ja bym tak nie poukładał. Lecimy. Na razie seki, ser i coś jeszcze trzeba z mięsa kupić. Takie moje zakupy. Ciekawe, ile zapłacę. Se-, setka pewnie być. Zakupy zrobione, czas zatankować. Ile mam przejechane? trzysta pięćdziesiąt siedem. Zobaczymy, ile to mi wejdzie tu. Miałem krótkie traski, to mogło się trochę więcej spalić. Po sześć dziesięć. Jedziemy. Zobaczymy, ile wejdzie. trzysta pięćdziesiąt siedem. No chyba będzie trzysta trzydzieści pięć. Zima jest, to też może dużo spalić. A już widzę, że przekroczy. trzydzieści sześć i pół litra. Jestem już na prawie na molo. Idę zobaczyć, jak wygląda i jak tam, czy mocno woda się cofa, czy znaczy się zabrała plażę, czy, czy nie. Widzę, tam już fruwają co niektórzy. Widzimy się na molo.
Latają. Dla nich mróz i wiatr to nic. W piankę się ubiorą i spoko. A ja pochodzę tu sobie po plaży. Idę po sprzęt. Jestem już na plaży. Wchodzę tu prawą stronę. Najpierw robię pod molo, raczej nie wejdę w, te, w ten wiatr. To zaczynamy. Takie coś. Nie wiem, co to jest, od czego, ale to chyba od tych sprzętów. Lecimy. Dwa ziko i takie coś wykopałem. O! <laughs> Nie wiem, co to jest, ale to od nich chyba jest. Lecimy. Takie coś. Nie wiem, co to była jakaś... Tu jest szpilka. Nie wiem. Szachownica. To jest coś z lotnictwem chyba. Pięć, pięć ziko! <laughs> A już myślałem, że to... A już zaczynało brać. Lecimy. W tym samym miejscu dwadzieścia groszy, ale coś tu jeszcze jest. O, o, jest coś. Jest złotówe, jest złotóweczka. I jeszcze tu coś jest. Tylko muszę maszynką przelecieć. <laughs> Jeszcze pięćdziesiąt groszy. Ale jeszcze przelecę maszynką. Trzy monety. Hehe. Dwa ziko. Tu coś jeszcze jest. Zobaczymy. Piwo ładnie. Kurde, ludzie. Zimno, tak jak oni fruwają. <laughs> Co to jest? pięćdziesiąt centów. Jestem jak w Albanii, <laughs> Adam. <laughs> Też plażę mamy swoje centy i eurocenty. Nie no. Fajnie jest. Znowu piąteczka. Chodzę po tych zaułkach, bo oni tutaj się ubierają i sprzęt zostawiają. Lecimy. Dwa ziko koło długopisa było. Źle mi się ustawiła znowu kamera. Lecimy. Takie coś.
Jakby ze złota, potem sprawdzę. Drugie takie same coś. Z tym uśmieszkiem to chyba <laughs> nie złoto. dziesięć groszy na wejściu. <laughs> Na wierzchu. Weszłem w taką zatoczkę, tu jest cisza taka i wiatru nie ma. Latają razem z, z wronami i innymi gadami. Koniec. Przedmuchało mnie jak cholera. Tam co może, nie wiem czy będzie widać te białe fale, tam jest mielizna. Kiedyś tam doszłem. <laughs> Daleko, chyba będzie z kilometr. Wracam, ale nie plażą, tylko do portu. Zajrzę, co tu się zmieniło. Wszystko po staremu. A, straż jest. Chyba coś pompują albo wypompowują. Zobaczymy, co tu za kutry mają. Jastarnia, jas, jas, jas. Urząd Morski w Gdyni. A jeszcze, jeszcze w tej części nie byłem. Jastarni. Ale mam skrót, od razu zajdę na swój parking. Trzeba coś w końcu zjeść gorącego. Budują się, budują się. A tam mój wehikuł czasu stoi. Idę do Gryfona, muszę, może ma taką ten yy, wąż, bo przy tamtej pompce jest cieńszy wąż. A ja nie mam takiego, może, może on ma, choćby ogrodowy. Mam kawałek węża, pompka jest, akumulator idzie, za chwilę będzie. Idziemy wypompować Bałtyk.
Woda z Bałtyku. Podsuszyć Bałtyk.
Tak, bo bursztyny czekają.
Bursztyny, tutaj wraki leżą ze skarbami.
<laughs> Wraki.
Zobacz, są idealne warunki.
Niestety ta pompka to chyba za mała będzie do tego.
Pompka nie jest za mała, tylko czasu nie ma, do roboty trzeba iść.
A no tak. No to idziemy stąd, weźmiemy strażacką pompę. Miałem dzisiaj gotować, ale doszłem do wniosku, że trzeba zjeść te i frikasy z Gryfona. Sushi po polsku <laughs> i łosoś i śledź. Także to muszę, trzeba zjeść, bo po co ma się zepsuć. Smacznego.
Czas na podsumowanie tego odcinka. No, trochę znalazłem, ale więcej zmarzłem <laughs> niż znalazłem, chociaż nie jest źle. A dobrze wcale. Pokażę wam, co znalazłem. W sumie tak. dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem złotych. Tak, a i plus pięć to trzydzieści dwa. dwadzieścia, no trzydzieści trzy. Takie coś to też jest od tego. To jest od tych latających pewno. Takie coś. Szachownice. Takie dwie pierdółki. Ta chyba jest złota z tej strony. No, ta jest złota ze strony. Już myślałem, że to złoto i, i o mało zawału znowu. <laughs> I pierścionek już swoje przeleżał, ale to chyba jest srebro. Także nie jest źle. A dobrze wcale. Zostanę jeszcze trochę w Jastarni. Mam trochę do yy, przeszukania. Potem będę się kierował w stronę może Helu. Yy, Do Juraty. A, do Juraty się przejadę. Na plażę, na molo niekoniecznie, bo chyba że wiatru nie będzie. A tam plaży nie ma, także yy, na yy, zatoce, także tam nie będę łaził. Raczej przy, tylko przy morzu. A potem się będę powoli cofał yy, w stronę Władka. Chyba że coś yy, wypali. Mam niespodziankę, ale nie chcę jej zdradzać. Okaże się pod koniec listopada. To jeszcze czasu dużo jest. Także dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry i lecimy dalej.
Teraz wam pokażę. Kochani, ja to taki zazdrosny strasznie jestem i pozazdrościłem Japończykom sushi i stwierdziłem, że Kaszubi nie gęsi i swoje sushi mają. I robimy to w ten sposób. O, raz, dwa. Czekaj, ten jest taki piękny.
Słuchajcie, i co się dzieje? Takie rzeczy będą robione od ręki, na bieżąco, przy gościach. Nasze śledziomaki pojadą do Katowic. Nasze tatary ze śledzia, z łososia. To wszystko będziecie mogli nabyć, spróbować, yy, nacieszyć się w Katowicach od dwudziestego listopada do dwudziestego drugiego grudnia na rynku, na jarmarku świątecznym w Katowicach. Takie rzeczy. Ostatnio pokazywałem wam słoiki, pasztet z łososia, pasztet z dorsza, nasze wykwintne szproty, paprykarz helski, anchois helskie. To wszystko pojedzie, ale nie tylko, bo pojadą też nasze świeże rzeczy. Z nimi jest taki problem, że ich nie wysyłamy, jak jest ciepło, bo wiecie, jak wyglądają nasze transporty chłodnicze w Polsce, kurierzy, więc czekamy, aż to się rozwinie i dlatego tak bardzo, no słuchajcie, ja naprawdę bardzo chciałem zawieźć nasze śledzie do Katowic, w ogóle nasze ryby, nasze ryby świeże, bo słoiki to można wysłać w każdą część świata, ale świeże wyroby w Katowicach to jest coś, o czym zawsze marzyłem, a teraz Was zapraszam na rynek, na jarmark świąteczny. Będziemy się razem szykować do świąt, także zapraszam serdecznie.